Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a. Ja jestem Farid, wy jesteście na Farid Games i jeśli chcecie zobaczyć jeszcze więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Moi drodzy, udało nam się tutaj pokonać w ostatnim odcinku Julianę na poziomie heroicznym. Dzisiaj natomiast, zmierzymy się z wielkim, złym wilkiem.
Miła babunia, ale jej oczy skrywają straszliwą tajemnicę.
Dokładnie tak, jej oczy skrywają straszliwą tajemnicę, a natomiast jego Hero Power to jest strach, pasywna moc specjalna. Stronnicy kosztują 1 punkt many, wrodzy stronnicy mają 1-1. I tutaj właśnie ważna rzecz, stronnicy, wszyscy stronnicy, nie tylko nasi, ale również jego. Dlatego no, walka z nim może być o tyle ciężka. Złożyłem sobie Paladyna ze względu na jego jedną kartę, mianowicie tam jakąś babeczkę z mrocznych włości, która daje boską tarczę kreaturom z jednym punktem. O, całkiem niezłe rozdanie. Z jednym punktem zdrowia, a co więcej, o fuck, to mi się nie podoba.
Będę walczyć z honorem. Uwielbiam udział widowni.
Dobra, zróbmy tak. Dostaniemy wtedy brońkę.
Spójrz na swych stronników. Widzisz, jak przede mną truchleją?
No, zdecydowanie truchleją. Co więcej, będziemy mogli tutaj wykorzystać N'Zotha. Będziemy mogli wykorzystać N'Zotha i dzięki temu będziemy mieli szansę na jakąś przeżywalność. Wykorzystajmy to sobie.
Włączam mentalny dyslokator
Zobaczymy, co uda nam się tutaj podwędzić. No nie tak źle.
Za sprawiedliwość.
Tego sobie zabijemy.
Gotowe.
No i graj. Całkiem dobry początek. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Aha, tak. Ja sobie czekam, a nie skipnąłem.
Dobra, czas łowów. No, widzę, że tutaj inteligencja komputera wzrosła. Zdecydowanie inteligencja komputera wzrosła.
Nikt nie pozna naszych.
My sobie zagramy w ten sposób. Dorzucimy Hero Power. Pozbędziemy się jednego pajączka. Zabijemy w ten sposób i graj. Przede wszystkim musimy tutaj przejąć kontrolę nad tym stołem. No dobra. Tak sobie poczynasz. No to tutaj Nefarian będzie całkiem niezłą opcją. Dostaniemy dwa smagnięcia. Zadaj 4 punkty obrażeń. Spoko.
Za sprawiedliwość.
No i teraz tak. Stradujemy się w ten sposób.
Nie w mym domu.
Tutaj zaatakujemy o tak. No nasz Nefarian niestety zginie. No i tyle w temacie. Zaraz sobie przywdziejemy naszą broń. O, genialny swipe z jego strony. Zaraz sobie przywdziejemy naszą broń. Zaczniemy się leczyć.
Za sprawiedliwość.
No i postaramy się jakoś wrócić do tej gry.
Haha! Wspaniały występ! Wyszło lepiej niż z tym ogrem, którego ganialiśmy w ubiegłym tygodniu.
Ale i tak przydałaby się nam jakaś konsekracja, bo bez tego będzie ciężko. Teraz możemy się bronić za pomocą smagnięcia. I z bronią na razie się wstrzymam. Z bronią na razie się wstrzymam i zastanawiam się, czy nie rzucić tutaj Daru Królów. Chyba nie będzie to złe zagranie, tak mi się wydaje. Dorzucimy tutaj Hero Power oczywiście. No i graj. Dobrze, że zabił te wilki, znaczy tego wilka. Kurde, zawsze mówię w liczbie mnogiej na tego wilka, a to zupełnie niepotrzebnie. Zamaszysty cios. Okej, nie zabiłeś, także spoko.
No dobra. Teraz to sobie zabijemy. No trochę zmarnotrawimy to smagnięcie. Dorzucimy jeszcze takiego łebka. Hero Power. No i kolejne 8 punktów obrażeń w twarz, więc już zbiliśmy go na 19. Tylko jak mnie rzuci kolejnego swipe'a, to się wnerwie. Jest ugryzienie. Byle nie w twarz, byle nie w twarz. Kurde, w twarz. Niedobrze. Zdecydowanie niedobrze. Uuu, jest Kel'Thuzad. Jest Kel'Thuzad, jego sobie rzucimy. Dorzucimy jeszcze Dar Królów.
Usłyszcie wezwanie Kel'Thuzada.
Tego się pozbędziemy. Tutaj sobie zaatakujemy.
Nie osądza.
I dorzucamy Hero Power. Mamy 4 punkty zdrowia, więc mam nadzieję, że jakoś mnie tutaj nie zabije. Kurde, kolejne ugryzienie, no. Ach, zabija mnie, dobra. Ale ta talia ma zdecydowanie potencjał. Ta talia zdecydowanie ma potencjał. Spróbujemy ją sobie zagrać jeszcze raz. Kurde, no. Jakieś leczenie by się przydało i się zastanawiam, czy... No, ale dobra. Spróbujmy. Spróbujmy nią jeszcze raz zagrać. Co ma agonię i leczy?
Uther!
Kurde, no. Zajechał nas zdecydowanie.
Wielki zły wilk!
Ale myślę, że damy radę. Jest Tyrion znowu w pierwszej turze.
Będę walczyć z honorem.
No a Cairna też sobie zostawimy, no bo jeśli on zabije nam Cairna, no to my dostaniemy całkiem mocną kreaturę we wczesnych turach. Witaj.
Dobrze cię widzieć.
Witaj, kolego.
Uwielbiam udział widowni! Pędź, miły gościu, pędź!
Jezu, ja w ostatniej turze byłem debilem. Przecież w pierwszych turach mi Tyrion zginął. W pierwszych turach zginął mi Tyrion.
Wracajcie do domu.
Dobra, zagramy sobie tak. Tego rozbijemy.
Boże.
No i graj. Wilkor Alfa. No widzę, że on mnie zajeżdża. Po prostu mnie zajeżdża. Okej.
Szybciej pożreć.
Świetny top deck. Naprawdę świetny top deck. Zagramy sobie tak. Aha. No i teraz chyba zagramy sobie N'Zotha. Teraz zagramy N'Zotha. Dostaniemy dwie potężne kreatury. No i graj. Są dzikie duchy, ale one nie powinny stanowić już dla nas żadnego problemu. On musi poświęcić masę kreatur na zabicie mojego jednego Tyriona. A ja już powoli mogę go tutaj zabijać. Sobie tak poświęcimy. Ja już atakowałem bronią, więc na razie nie będę brał kolejnej. Dorzucimy sobie Hero Power. No i graj. No i teraz to znacznie lepiej wygląda, kurde. On jeszcze atakuje w tego Tyriona. Pojawia się Tygrys.
O, babciu, jakich masz wielkich stronników!
Ale my chyba jesteśmy w stanie go zabić już w tej turze. Tak, tak, zdecydowanie jesteśmy w stanie go zabić. Aha, on ma buffa, no tak, bo nasi stronnicy kosztują 1-1, ale to nieważne, wbijamy wszystkim, co mamy w twarz i tym samym drugi boss z opery jest pokonany na poziomie heroicznym. No dopadli cię, drogi wielki zły wilku, dopadli cię. Talia się całkiem ładnie sprawdziła, no i mieliśmy dobre rozdanie, tak? No Tyrion w pierwszej, Cairn w drugiej i w trzeciej N'Zoth, także bardzo, bardzo ładne rozdanie. No i doszedł nam jeszcze ten technik, który podwędza kreatury przeciwnika. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Ja ponownie przypominam, że w przyszłym tygodniu nie będzie odcinków z przygody. Jestem na urlopie, natomiast w przyszłym tygodniu będziecie mieli do dyspozycji Talię, albo Secret Huntera, albo Discard Locka i do tego Arena. I do tego Arena, natomiast po moim powrocie oczywiście nagram dwa skrzydła, tak żebyście mieli zapas odcinków. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, czy po prostu dwa skrzydła równolegle będę wrzucał, czy jak. No nie wiem, piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie, jak chcielibyście, żeby to było zrobione na kanale. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Jeśli wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze i cóż, żegnam się z wami. Na razie, trzymajcie się, cześć!